To nie będzie zwykły film wędkarski, nie będzie to też zwykłe łowienie. Będą to zawody. Zawody będą odbywać się w dwóch teamach i na dwóch zupełnie różnych łowiskach, obu topowych. Także teraz lecimy z czołóweczką, a za chwilę dowiecie się więcej. Zapraszam.
Ale, co się to dzieje?
Pierwsza ekipa, czyli Krążno Team, Król Jesiotrów Tomasz.
Oraz Marcin.
Jesteśmy na Krążnie, na stanowisku numer 9. Mamy Budę, mamy Webasto. Poznajcie naszych rywali.
Cześć.
Cześć.
Tu druga ekipa tych nietypowych zawodów, Miłoszewo Team w składzie Pestka
I Mrozo. Naszym placem boju oczywiście jest stanowisko na jeziorze Miłoszewskim numer 41.
Pomimo że nie widzimy się z drugą ekipą, wyobrażamy sobie nietęgą minę Marcina
I obłędny wzrok Tomka zwiastujący ich porażkę. Stawką na zawodach jest kąpiel oczywiście w jeziorze, jeżeli drużyna przegra. No i kupienie dobrej flaszki.
I Tomasz, jeśli myślisz, że poniżej setki kupisz dobrą whisky, to jesteś w błędzie.
Nie za minimum stówę?
No, ty żeś tak chyba napisał, że musi być przynajmniej za stówkę jakaś lepszejsza.
Nie, bo powiedziałem, że lepsza flaszka, nie powiedziałem, że za stówę. No dobra, no może być, nie?
No jakaś flaszka nie berbelucha, no.
<clears throat> Dokładnie.
Jak już o flaszkach mowa, to chciałbym zaprosić Was na nową grupę na Facebooku alkofishing, czyli prawie kulturalne picie na rybach. Lecimy na Miłoszewo do Pestki i Mrozka.
Teraz pokażę Wam, jak wypełniam łódeczkę zanętową. Delikatnie, woda jest zimna. Więc tutaj zrobiłem taki miks z peletu, sypkiej zanęty, kukurydzy, troszeczkę oleju rybnego i takie kuleczki będę wrzucał do łódki zanętowej. Symbolicznie mieszanki grubszego peletu i kuleczek. I tak to wygląda w łódeczce zanętowej. Pogoda nas nie rozpieszcza. Mamy +2. Tamta ekipa luksusowo zakwaterowana w trzygwiazdkowej przyczepie kampingowej ogrzewanej Webasto. My niestety namiot, aczkolwiek też, żeby nie być gorszym, do ogrzewania wykorzystujemy podobne urządzenie.
Laj, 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 laj. I do.
Masz artystycznego sika.
Mamy rybeczkę, więc panowie szykujcie flaszeczkę.
<clears throat> Dokładnie.
Mam nadzieję, że się uda ją wyholować. Troszkę walczy. No na kiju dość ciężka się wydaje. Ale tutaj koledzy mieli dwie noce temu 5 ryb. To mówią, że nawet dwunastki targały, kurde, jak dwudziestki latem. O, 15 600. W nocy nie bardzo dało się nagrywać. Ta kamera niewiele widzi. Nie wiem, tam może jakieś pojedyncze klatki zostały ujęte. Ale o, po nocy kończymy ze slingiem w wodzie. 15 600. To noc też tak grubo powiedziane, bo już godzina 6 rano, chwilę przed 6. Z 8,5 metra. Odjazd też nie był zbyt spektakularny. Walka trwała chwilę, tam z 15 minut. Ale jest. I tym samym prawdopodobnie prowadzimy.
Laj, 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 la, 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 laj.
Nie chcę, ale muszę.
Otóż to. Zawsze będzie cieplej.
3 grudnia. Temperatura na zewnątrz -1. Godzina gdzieś tak za 15 szósta. Delikatne popikiwanie. Jest oto on. 15 600. Co daje nam prowadzenie w tych zawodach. Taki oto golec. Piękny. Niech on odpocznie, ja odpocznę. Jeszcze jedna prezentacja. Najważniejsze, że taktyka się sprawdziła.
Dobra, kończmy tą sekcję. Bo ręce nie tylko z wagi odpadają, ale i z zimna. Wypoczęta jest. Na pewno. Jeszcze w slingu. No. Startuj, malutka. Już jesteś wolna. Pada śnieg, ale jest w miarę ciepło. Flautka taka z naszej strony, więc wody nie miesza. O, czekamy, że tak powiem, na zmierzch. Wtedy może coś pojedzie. Marcinie, no jak nie odrobicie ryby powyżej 15 kg, no to wchodzisz do wody. Całe szczęście nie ja, bo nie wziąłem z sobą wazeliny, żeby mi pięty nie spękały.
Na razie na tym, żeby się tutaj skutecznie bronić.
Tak, powiedz, czy zrobiłeś wszystko, co w twojej mocy, żeby wygrać te zawody?
Nawet więcej.
Reprezentant Arabii.
Nawet więcej.
Tu mają różne, widzę, warianty, ale Burajk zagrywa bezpośrednio na piąty metr. Tam był Wojciech Szczęsny.
Kończymy te dwudniowe zmagania. Jak donosi nas korespondent z Nadkrążna, niestety tamta ekipa zjechała na zero, tym samym wygrywamy. Marcinie, czeka cię niestety przyjemność morsowania, a Tomek, no dla ciebie wiadomo, spacer do monopolowego.
Dobra flaszeczka dla nas.
<clears throat> Dokładnie.
Zaczynaliśmy te zawody, że tak powiem, w aurze jesiennej, kończymy w zimowej. No ostatnia doba nie dała nam ryby, ale 1-0 dla nas.
Więc i tak jesteśmy zadowoleni.
Co niektórzy tutaj przyjeżdżają latem na cały tydzień, zjeżdżają tutaj bez pika. Patrząc teraz pod kątem mundialu, Tomek, Marcin, my wyszliśmy z grupy, wy wracacie do domu. Siema.
Nara.
Jak się nie umie łowić ryb, to trzeba się potem kąpać w jeziorze. Jest zakład, to jedziemy. Lunety, nie wchodź. Przegrana drużyna kąpie się w jeziorze. Nara.